Już dokładnie dzisiaj w grze odbędzie się pierwszy event fabularny obecnego w sezonu, w którym stoczymy walkę ze złym doktorem Doomem, a my w ostatnich godzinach znów otrzymaliśmy sporo nowych wycieków i jego zwiastunów, a przy okazji zrobię wam dzisiaj podsumowanie jego informacji. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z podsumowania informacji o evencie. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za pięćset fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy i to dosłownie każdy z was bardzo dobrze wie, już dokładnie dzisiaj o godzinie dwudziestej w grze wystartuje pierwsze wydarzenie fabularne obecnego sezonu czwartego, na które chyba większość z was czeka od kilku ostatnich dni. My gracze do tej pory poznaliśmy już ogrom szczegółów w jego temacie, dzięki którym wiemy, co mniej więcej się na nim pojawi oraz mamy kilka jego zwiastunów, a dzisiaj z tego powodu, że event będzie o dwudziestej, zrobimy sobie małe jego podsumowanie. Zanim jednak do tego przejdziemy, mam dla was jeszcze jedną dodatkową informację, która również dotyczy eventu, a mianowicie już dzisiaj o osiemnastej trzydzieści na kanale startuje live, na którym będziemy na niego czekać, a link do premiery live'a macie w opisie, tam zostawcie łapkę i przypomnienie. Teraz przejdźmy już do tematu samego mini wydarzenia i tak widzowie, na początku zaczniemy sobie od takich podstawowych informacji, a pierwsza to kiedy najlepiej wejść do gry, aby go nie przegapić i sam polecam wejść godzinę maks trzydzieści minut wcześniej. Co ważne widzowie, pamiętajcie, że na evencie tym nie będzie jakiegoś osobnego trybu, a przynajmniej na teraz nie ma informacji o takowym i jeżeli nie pojawi się w grze tryb eventowy z jakąś nazwą Event Dooma czy coś w tym stylu, to znaczy, że wydarzenie odbędzie się na każdym trybie z główną wyspą. Chodzi tutaj o wszystkie tryby solo, duo, trio i oddziały z budowaniem lub bez budowania i nie chcę nawet źle powiedzieć, ale na rankedach również powinien się on odbyć i pamiętajcie, aby wejść do meczu przynajmniej pięć minut przed jego startem. Ostatnia z takich podstawowych rzeczy to w którym miejscu najlepiej oglądać wydarzenie i ja osobiście polecam wam stanąć albo tutaj zaraz obok odliczania, albo w ostateczności polecam wam stanąć w jednym z tych miejsc zaznaczonych na mapie, tym bardziej, że gracze mogą was normalnie likwidować. Teraz, gdy znacie już podstawowe informacje w jego temacie, przejdźmy sobie do tego, co pojawi się na tym samym wydarzeniu, ponieważ w tym temacie również mamy sporo szczegółów i tak widzowie, jak większość z was wie, będzie to walka ze złym doktorem Doomem. Już w ostatnich dniach w internecie pojawiło się kilka jego zwiastunów i w pierwszym zostaliśmy poinformowani, że doktor Doom nadchodzi do gry, co widzicie tutaj, a zaraz potem dostaliśmy krótki filmik przedstawiający scenę z fragmentu tego wydarzenia. Na filmiku tym mogliśmy usłyszeć głośne tupanie doktora Dooma, który zbliża się w kierunku leżących postaci, ale nic poza tym się tam nie pojawiło i pozostałe informacje w jego temacie to wycieki i teraz właśnie sobie przejdziemy do jego spoilerów. A więc tak, Według informacji od leakera Peku na Twitterze, na wydarzeniu tym mają się pojawić dokładnie cztery rzeczy, które wymienił w swoim poście i na początku mamy maszyny, szczeliny i lasery, szczelina, później szczeliny z amunicją i na koniec jakiś filmik. Tak dla szybkiego wytłumaczenia, to pierwsza rzecz dotyczy tych maszyn, które stoją obok odliczania i wiemy, że wydostanie się z nich jakiś laser, a żeby to było mało, na niebie albo w jakimś innym miejscu na wyspie na evencie pojawi się wcześniej wspomniana szczelina. Kolejna rzecz, która została tam wymieniona, to szczeliny z amunicją i tutaj do końca nie wiadomo, o co z tym chodzi i to zostanie nam wytłumaczone dzisiaj, a filmik, o którym wspomniał nam, potwierdza nam, że na evencie w trakcie jego trwania pojawi się jakaś krótka scenka. Prawdopodobnie będzie to dalsza część tego pierwszego zwiastuna filmowego, którego otrzymaliśmy od Fortnite'a dwa dni przed eventem i macie go ponownie teraz na moim ekranie i najprawdopodobniej dalsza część tego filmiku pojawi się na tym wydarzeniu. Następny wyciek na temat wydarzenia i tego, co się tam pojawi, został nam przedstawiony przez leakerów i przy okazji przez samego Fortnite'a na tym ostatnim zwiastunie i jest to doktor Doom i wiemy, że pojawi się on na wyspie i na pewno jego rozmiar będzie naprawdę ogromny. Na zwiastunie tym mogliśmy usłyszeć bardzo głośne tupanie, co potwierdza nam, że doktor Doom będzie przemieszczał się po wyspie na wydarzeniu i co ważne, wiemy nawet, gdzie się on pojawi, ponieważ podał to ten leaker tutaj i ma on trafić na środek tego jeziorka. Co ważne, samo to jeziorko, o którym wam wspomniałem, również będzie bardzo ważne, ponieważ to w tamtym miejscu będzie odgrywała się taka najbardziej kluczowa część tego wydarzenia i teraz przejdziemy sobie do wycieków, które dotyczą tylko tamtego miejsca. A więc tak, poza tym, że pojawi się tam doktor Doom, wiemy, że to właśnie w tamtym miejscu na wyspie znajduje się punkt zerowy, a z ostatnich wycieków dowiedzieliśmy się, że punkt zerowy na tym wydarzeniu doktora Dooma ma odegrać naprawdę bardzo ważną rolę. Najpewniej będzie chciał go przejąć sam doktor Doom, który wyciągnie punkt zerowy z ziemi i mamy nawet na to małe potwierdzenie, ponieważ z wycieków wiemy, że na lokacji tej zaraz po evencie pojawi się ogrom skał, więc będzie tam też pewnie jakaś dziura po wydobyciu tego punktu zerowego. Jak już mówimy tutaj o doktorze Doomie, to sobie jeszcze przy nim pozostańmy, ponieważ ci, którzy oglądali filmy fabularne, wiedzą, że doktor Doom stworzył zbroję z puszki Pandory w trakcie trwania tego sezonu, która miała być bardzo mocna, a jak się okazuje, na evencie będzie ona pękała. Teraz w tle możecie zobaczyć, jak jego zbroja będzie się niszczyła na tym wydarzeniu i jest to kolejne potwierdzenie odnośnie tego, że postać doktora Dooma zostanie przez nas w jakiś sposób pokonana, ale na obecny moment nie wiemy, jak to będzie tam wyglądało. Żeby to było mało, dowiedzieliśmy się jeszcze, że na tym jeziorku na środku wyspy pojawią się bohaterowie, o czym dała nam znać ta osoba tutaj i ich dokładne lokalizacje Pojawienia macie teraz na ekranie i zapewne pomogą nam oni w jego pokonaniu. Co też ciekawe, w niedawnym wycieku dowiedzieliśmy się, że na jednym z wydarzeń w tym sezonie, bo jak wiecie będą dwa, ma odbyć się jakaś walka z bossem i nie jestem pewny, czy chodzi tutaj o wydarzenie w tą sobotę, czy o wydarzenie na koniec tego sezonu. Jeżeli będzie się to tyczyło tego wydarzenia teraz, to najprawdopodobniej w trakcie jego trwania my wraz z Nadzieją i pozostałymi bohaterami będziemy próbować go pokonać, ale tak jak mówię, nie jest to jeszcze pewne i szczegóły o tym dopiero poznamy. Ostatnia informacja, jaką mamy w temacie eventu, to odliczanie do jego startu i podobno zaraz po jego zakończeniu albo zaraz gdy będzie ono się kończyło, zostanie ono zhakowane, tak jak to było ostatnio i będzie to wyglądało mniej więcej tak jak na filmiku na moim ekranie. Tak jeszcze dodam, że jeżeli w internecie pojawiły się jakieś kolejne zwiastuny eventu bądź spoilery jeszcze przed wydaniem tego filmu na kanale, to będą one widoczne teraz na moim ekranie, a jeżeli nic się nie pojawiło, to spokojnie resztę poznamy dopiero dzisiaj wieczorem. Co ważne widzowie, pamiętajcie, że przez najbliższe kilka lub kilkanaście godzin w internecie będą pojawiały się już wszystkie i to dosłownie wszystkie wycieki na temat tego eventu, który będzie dzisiaj, tak więc radzę wam nie wchodzić na Twittera od około godziny piętnastej dzisiaj do startu eventu, ponieważ możecie sobie go po prostu zaspoilerować. I oczywiście mam tutaj na myśli pełny filmik dotyczący tego, co pojawi się na samym evencie. Na teraz są to wszystkie i to dosłownie wszystkie informacje na temat dzisiejszego wydarzenia fabularnego i tak jak już mówiłem wcześniej, osoby, które nie będą miały okazji go oglądać lub chcą go oglądać razem z nami na live'ie, to wpadajcie do linku w opisie, bo jest tam premiera. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat eventu, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem pod tym filmem, jak zawsze, dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!